Hejka! Tym razem challenge, do którego nikt mnie nie nominował, ponieważ Invincible Hurricanes zachęcają do tego, żeby wziąć w tym udział, więc biorę udział. I jest to SMERFCHALLENGE. No to lecimy to zrobić. Wybrałam jako konia Dorchę, ponieważ jest najbardziej niebieska i najbardziej pasuje jej taki bajkowy styl. Zastanawiałam się między papą Smerfem a zwyczajnym Smerfem, ale stwierdziłam, że będę zwyczajnym Smerfem. I muszę stwierdzić, że był to chyba jeden z łatwiejszych challenge'y. Jesteśmy gotowe? Tak się oto prezentujemy. Napiszcie proszę, co myślicie. I skoro ja nie byłam typowo przez nikogo nominowana, ja też nikogo typowo nie nominuję, tylko kto chce, po prostu niech zrobi ten challenge. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!